Cześć! W dzisiejszym filmie opowiem Wam o pralkach do domu. Zajmiemy się różnymi rodzajami pralek, ich parametrami oraz krok po kroku przeprowadzimy montaż. Jeśli zastanawiacie się, jak wybrać odpowiednia pralkę lub jak ją prawidłowo zainstalować, to ten film jest dla Was. Przygotujcie się na praktyczne porady i ciekawe informacje, które ułatwia Wam podjęcie decyzji. Zaczynajmy! Pralka coraz rzadziej jest traktowana jako urządzenie A G D przeznaczone wyłącznie do prania. Rosnąca liczba funkcji i stale rozszerzającą się gama akcesoriów sprawiają, że sprzęt ten jest czymś więcej niż tylko zwykłym narzędziem pracy. Nowoczesne pralki do domu jednorodzinnego coraz częściej posiadają szereg funkcji, o których jeszcze kilkanaście lat temu nikt nie śmiałby myśleć. Rozbieżność technologiczna pomiędzy nowymi modelami tych urządzeń a ich starszymi, niekoniecznie starymi, odpowiednikami jest na tyle dużą, że trudno połapać się we wszystkich możliwościach i funkcjonalnościach oferowanych przez nowoczesny sprzęt. Poniższy artykuł ma dopomóc w doborze odpowiedniego rozwiązania, przekazać podstawowe informacje na temat technologicznych niuansów w nowoczesnych pralkach, a także być pomocą w przypadku wystąpienia podstawowych awarii. Zapraszamy do lektury. Rodzaje pralek, czyli co można kupić do domu? Pralki różnią się między sobą szeregiem różnych parametrów, na podstawie których można dokonać rzetelnej analizy specyfiki znajdujących się na rynku rozwiązań. W praktyce najbardziej uzasadniony jest podział w oparciu o specyfikę konstrukcyjną poszczególnych rodzajów pralek i pralkosuszarek. Pralka do domu. Pierwsze pralki wolnostojące ładowane od frontu. Pierwsza grupę pralek wolnostojących stanowią konstrukcje ładowane od frontu. Dzieli się je na pralki o normalnych i wielkich gabarytach. Urządzenia o normalnych gabarytach charakteryzują się wysokością w przedziale osiemdziesiąt dwa do osiemdziesięciu pięciu centymetrów. Zwykle są one tak skonstruowane, by ich poziom sięgał do poziomu standardowego blatu. Jeśli chodzi o szerokość tych pralek, to zwykle wynosi ona około sześćdziesiąt centymetrów. Nieco inaczej sprawa wygląda w przypadku ich głębokości, która zwykle oscyluje na poziomie pięćdziesięciu do sześćdziesięciu centymetrów. Urządzenia te potrafią zmieścić od sześciu do nawet dwunastu kilogramów prania. Pralki o dużym gabarycie S A na tle standardowych konstrukcji tylko trochę większe. Jeszcze kilka lat temu trudno było je spotkać na rynku. Dziś stają się coraz popularniejsze, głównie ze względu na dużą pojemność bębna, przekraczającą zwykle dziesięć kilogramów prania. Standardowe wymiary tych urządzeń to osiemdziesiąt pięć razy sześćdziesiąt przez sześćdziesiąt centymetrów. Kolejna grupę pralek o konstrukcji wolnostojącej, ładowanych frontowo, stanowią urządzenia typu slim. Pod względem parametrów użytkowych do złudzenia przypominają one standardowe pralki, różnią się jedynie głębokością, która oscyluje w okolicach od trzydziestu do czterdziestu pięciu centymetrów.
W związku z tym charakteryzują się one znacznie mniejsza pojemnością bębna, do którego jednorazowo można włożyć od trzech do sześciu kilogramów prania. Konstrukcje te doskonale sprawdzają się w przypadku małych pralni. Ostatnia grupę pralek wolnostojących ładowanych od frontu stanowią urządzenia kompaktowe. Ich wymiary S A jeszcze mniejsze niż w przypadku pralek typu Slim. Z reguły ich wysokość wynosi od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu centymetrów, szerokość od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu centymetrów, a głębokość od trzydziestu do maksimum czterdziestu pięciu centymetrów. Dzięki temu zmieszcza się one tam, gdzie nie ma mowy o instalacji dużej pralki, a nawet pralek typu Slim. Mniejsze wymiary to również mniejsza pojemność bębna, do którego jednorazowo można włożyć zaledwie od trzech do czterech i pięciu dziesiątych kilograma prania. Drugie pralki wolnostojące ładowanie od góry. Sam fakt, że urządzenia te S A ładowane od góry, a nie od frontu, nie jest jedynym aspektem odróżniającym je od standardowych pralek. Jest nim również szerokość urządzenia, która wynosi zaledwie czterdzieści centymetrów. Dla porównania pozostałe wymiary pralki pozostają w praktyce bez zmian, wysokość osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu centymetrów, głębokość sześćdziesiąt centymetrów. Dzięki takiemu niecodziennemu wymiarowaniu, pralkę ładowana od góry można wcisnąć do węższej wnęki niż urządzenie ładowane od frontu. Niestety mniejsza szerokość odbija się też na mniejszej ładowności, która ogranicza się do zaledwie pięciu do ośmiu kilogramów. Trzecie pralki wolnostojące o konstrukcji wirnikowej. Pralki o konstrukcji wirnikowej to dobrze znane wszystkim konstrukcje, charakteryzują się dużą niezawodnością i sprawdzają się tam, gdzie nie ma bezpośredniego przyłaczenia do kanalizacji. Posiadają łaz odprowadzający, za pomocą którego woda z wnętrza pralki może być w dowolnym momencie odprowadzana na zewnątrz. Niestety, konstrukcja tych pralek uniemożliwia ich wykorzystania jako wirowek. Charakteryzują się za to dość dużą przestrzenią robocza, zdolna do jednorazowego załadowania nawet pięcioma kilogramami prania. Owocem stopniowej ewolucji pralek o konstrukcji wirnikowej było powstanie tak zwanych pralkowirowek. Posiadają one dwie komory, z których pierwsza przeznaczona jest do prania, a druga do wirowania. Niestety, pojemność obydwu komór jest z reguły różna, choć najczęściej to właśnie komora prania ma większą ładowność. Większość pralkowirowek charakteryzuje się ładownością na poziomie siedmiu kilogramów pralka i czterech kilogramów wirówka. W skład urządzeń wolnostojących o konstrukcji wirnikowej wchodzą również wirówki. Jak można się domyśleć, służą one wyłącznie do wirowania prania, a nie do jego prania. Ich pojemność jest stosunkowo ograniczona i wynosi maksymalnie od trzech do czterech kilogramów.
Czwarte pralki do zabudowy, ładowane od frontu pralki do zabudowy mają szereg zalet. Należą do nich między innymi wyciszenie pracy, ciekawa aranżacja zlewająca się z reszta wystroju pokoju, wygoda użytkowania. Pralki przeznaczone do zabudowy montuje się w ciągu szafek, dzięki czemu stają się one integralnym elementem aranżacyjnym kuchni. Standardowe pralki do zabudowy mają podobne wymiary co ich wolnostojące odpowiedniki, czyli najczęściej osiemdziesiąt pięć centymetrów wysokości, pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu centymetrów głębokości i mniej więcej sześćdziesiąt centymetrów szerokości. Niestety zamontowanie pralki do zabudowy jest znacznie bardziej skomplikowane i kosztowne. Wymaga ono ponadto dokładnej zgodności z projektem wnętrza. Pralkosuszarki. Pralkosuszarki to pralki zbudowane w wariancie dwa w jeden, łączące w sobie funkcje tradycyjnej pralki i suszarki. Sprawdza się one zwłaszcza w przypadku osób, które nie mają miejsca na suszenie ubrań, bądź też nie chcą kupować dwóch osobnych urządzeń A G D. Pralkosuszarki dzielimy na jednego. Pralkosuszarki wolnostojące z ładowaniem od frontu. Pralkosuszarki wolnostojące ładowane od frontu posiadają w zasadzie takie same wymiary, co zwykłe pralki budowane w tym standardzie. Ich wysokość wynosi najczęściej od osiemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu siedmiu centymetrów i doskonale współgra ze standardowymi blatami. Z kolei szerokość i głębokość tych pralkosuszarek jest z reguły stała i wynosi odpowiednio sześćdziesiąt i pięćdziesiąt centymetrów. Ładowność pralkosuszarek jest zależna od trybu pracy. Standardowa wartość ładowności dla zwykłego prania wynosi zwykle od pięciu do dziesięciu kilogramów, a dla suszenia od trzech do siedmiu kilogramów. Ciekawym rodzajem pralkosuszarek ładowanych od frontu S A urządzenia produkowane w standardzie Slim. Podobnie jak w przypadku analogicznych pralek S A one zdecydowanie węższe. W ich wypadku wymiar ten oscyluje w granicach czterdziestu do pięćdziesięciu centymetrów. W przypadku pozostałych wymiarów, ich zakres jest taki sam co w pozostałych urządzeniach standardowego typu. Konstrukcje te standardowo mieszczą od pięciu do sześciu kilogramów w trybie prania i od trzech do czterech kilogramów w trybie suszenia. Drugie pralkosuszarki zabudowywane ładowane od frontu jest to grupa pralkosuszarek, które dzięki swej konstrukcji można zabudować we wnęce bądź w ciągu mebli. Urządzenia tego typu charakteryzują się nieco mniejsza wysokością, dzięki czemu z powodzeniem można je schować bezpośrednio pod powierzchnię blatu. Najczęściej mają one od osiemdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu centymetrów wysokości, około sześćdziesiąt centymetrów szerokości i pięćdziesiąt pięć centymetrów głębokości. W zależności od trybu pracy pojemność tych urządzeń wynosi pięć do sześciu kilogramów, tryb prania i trzy do czterech kilogramów, tryb suszenia. Funkcje nowoczesnych pralek. Każdy doskonale wie, jak działa typowa, standardowa pralka.
Nawet najtańsze modele wyposażone S A w szereg typowych dla nich funkcji, takich jak różne programy prania, gotowanie, czy też regulacja prędkości odwirowywania. Czym zatem może nas zaskoczyć pralka do domu jednorodzinnego? Po pierwsze, internet. Nowoczesne pralki można podłączyć do internetu. Tak, to nie żart. Oczywiście nie chodzi tutaj o możliwość przeglądania plików multimedialnych, lecz o funkcję sterowania urządzeniem za pomocą na przykład urządzeń mobilnych. Większość ceniących się producentów pralek wypuściło zresztą specjalne aplikacje pod swoje produkty. Najwięcej z nich jest kompatybilna z systemem Android, ale można znaleźć również i takie narzędzia, które doskonale współpracują N P z systemem iOS. Możliwość sterowania pralka w oparciu o urządzenie mobilne nie jest tylko zwykła, dodatkowa funkcjonalność. To szerszy proces, który już pozwala na sterowanie nią N P z pracy, a w przyszłości umożliwi podobna obsługę wielu innych urządzeń A G D. Jak to działa w praktyce? Przed pójściem do pracy możemy załadować pralkę, by następnie na dwie godziny przed wyjściem uruchomić wybrany program. Dzięki temu zaraz po powrocie do domu będziemy mogli wywiesić swoje pranie. To jednak nie wszystko. Dzięki możliwości sterowania praca urządzenia z poziomu smartfona istnieje możliwość dokładnego określenia usterki pralki. Dzięki temu serwisant od razu będzie wiedział, w czym jest problem, skracając tym samym efektywny czas naprawy do minimum. Po drugie, automatyczne dozowanie detergentu. Nowoczesne pralki nie posiadają charakterystycznych kieszeni, do których wsypuje się proszek bądź ewentualnie środek do zmiękczania tkanin. W nowoczesnych rozwiązaniach spotyka się konstrukcje, w których zaimplementowano dwa osobne pojemniki na płyn do płukania i płyn do prania, nie mylić z proszkiem. Po uruchomieniu procesu prania pralka sama będzie dozować odpowiednie ilości płynu. Dzięki temu rozwiązaniu użytkownik zaoszczędzi sporo detergentu. Oczywiście będzie on na bieżąco informowany o ilości dostępnych substancji czyszczących. Po trzecie, włos pranie kiedy chcesz. W standardowych konstrukcjach pralek tryb pracy był ściśle określony, uniemożliwiając tym samym włożenie czegokolwiek do ich wnętrza. Beben był zamykany elektromagnesem. W nowoczesnych konstrukcjach istnieje para dodatkowych drzwiczek, poprzez które można włożyć pranie. Oczywiście drzwiczki te muszą być odpowiednio zabezpieczone przed dziećmi, które w trakcie zabawy mogłyby włożyć do środka wiele innych, często nie nadających się do prania przedmiotów. Alternatywa dla tego systemu jest układ zatrzymywania pracy pralki jednym przyciskiem. Wystarczy go odpowiednio wcisnąć, istnieją różne kombinacje, a następnie otworzyć urządzenie i włożyć do niego dodatkowe pranie.
Po czwarte, jak wyprasować koszulę w pralce? Jeszcze kilkanaście lat temu trudno było sobie wyobrazić pralkę, która mogłaby jednocześnie prasować odzież. Jak to możliwe? Okazuje się, że funkcja ta jest realizowana poprzez program ograniczający zagnięcenia. Owszem, pojawia się one zaraz po zakończeniu wirowania, ale przy odpowiednim programie pralka odpowiednio ułoży odzież wewnątrz bębna. Dzięki temu jej wyprasowanie będzie o wiele łatwiejsze. Parametry pralek, czyli garść istotnych porad. To, czy zdecydujemy się na wybór pralki ładowanej od góry czy od frontu, ma ogromne znaczenie w kontekście wolnej przestrzeni w łazience. W małych łazienkach o wiele lepiej sprawdza się urządzenia ładowane od góry. Nie wymagają one dodatkowej przestrzeni na drzwiczki i są zdecydowanie węższe. Owszem, zwykle posiadają one nieco mniejsza ładowność, ale koszt ten warto ponieść, mając do dyspozycji niewielkie pomieszczenie. Druga sprawa to wybór pralki z odpowiednia pojemnością bębna. W standardowych konstrukcjach mieści on w sobie od pięciu do nawet ośmiu kilogramów prania. Jest to ilość wystarczającą dla jednej rodziny z dwójka dzieci. W przypadku par, a zwłaszcza singli, optymalna ładowność to zaledwie trzy do czterech kilogramów. Klasa efektywności energetycznej i efektywności prania. Klasa efektywności energetycznej określa poziom efektywności wykorzystania danej ilości energii przez konkretne urządzenie. Zwykle definiuje się je literami od A do G, gdzie A jest klasa najwyższa, występują również klasy od A do A, a G najniższa. Podobnie jest w przypadku klasy efektywności prania, która definiuje się w podobny sposób. Z drugiej strony, obydwa czynniki nie powinny być decydującym kryterium co do wyboru określonego urządzenia. Tak jak w przypadku zużycia energii elektrycznej, najważniejsza informacja powinno być zużycie K W H na rok, tak w przypadku prania. Najważniejsza kwestia musi być zawsze zużycie wody. Poziom hałasu. Praca pralki na T Z W. Pełnych obrotach może być naprawdę głośna, zwłaszcza jeśli nie została ona odpowiednio wypoziomowana na podłożu. Mimo to szczególną uwagę należy zwrócić również na emitowany poziom hałasu. Optymalnym rozwiązaniem będzie wybór urządzenia, które emituje od pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu decybeli. Oczywiście zaleca się, by poziom ten był możliwie jak najniższy. Dodatkowe funkcje pralki. Dodatkowe funkcje, na które warto zwrócić szczególną uwagę, to możliwość T Z W. Prania krótkiego, czyli szybkiego przeprania lekko zabrudzonych ubrań w czasie nie dłuższym niż około trzydzieści minut, funkcja prania antybakteryjnego, dzięki której można usunąć z powierzchni ubrań wszelkie drobnoustroje. Funkcję ta zaleca się zwłaszcza rodzicom posiadającym małe dzieci. Możliwość opóźnienia startu. Funkcja ta jest najczęściej realizowana poprzez wbudowany timer, który po upływie określonego Czasu włącza prałkę, funkcja doboru odpowiedniej ilości wody do masy wsadu pozwala zaoszczędzić sporo wody, ale też i energii elektrycznej. Blokada rodzicielska, zabezpieczenie przed załaniem. Przed zakupem pralki warto również zwrócić uwagę na zamontowane w nich łożyska. W większości rozwiązań mają one konstrukcję klejona, co znacznie utrudnia ich późniejsza wymianę. Istnieją jednak pralki, które posiadają łożyska wymienne. Ich wymiana jest znacznie tańsza i o wiele prostsza. Ceny pralek i ich koszty eksploatacyjne. Duże zróżnicowane na rynku pralek sprawia, że ich koszt zakupu jest uzależniony od szeregu parametrów i funkcji dodatkowych. Jak połapać się w tym wszystkim? Ile zapłacimy za typowa prałkę? Jaki wpływ na to ma łączny koszt eksploatacji? Biorąc pod uwagę ładowność pralki, ceny dostępnych na rynku modeli S A bardzo zróżnicowane, za typowa prałkę o bębnie mieszczącym maksymalnie cztery kilogramy prania, przyjdzie nam zapłacić około sześćset do dziewięciuset złotych. Oczywiście nie jest to bardzo zaawansowany sprzęt, ale sprawdzi się on zwłaszcza w małych mieszkaniach. Kolejna kategoria produktów S A pralki o pojemności bębna sięgającej pięć do sześciu kilogramów. Zapłacimy za nie już nieco więcej, bo od ośmiuset złotych do nawet tysiąca trzystu złotych. Z powodzeniem wystarcza one jednak dla trzyosobowej rodziny. Jak łatwo się domyślić, pralki mieszczące od siedmiu do ośmiu kilogramów prania będą jeszcze droższe. Trzeba będzie za nie zapłacić co najmniej tysiąc trzysta złotych. Z drugiej strony warto docenić ich zalety. Na chwilę obecną jest ich najwięcej na rynku, co daje bardzo szerokie możliwości wyboru interesującej nas konstrukcji. Najwięcej trzeba będzie jednak zapłacić za pralki o pojemności jedenaście kilogramów, bo A Z dwa tysiące dwieście złotych. A jak sprawa wygląda z kosztami eksploatacji? Zdecydowana większość pralek dostępnych na polskim rynku posiada klasę energetyczna i efektywności prania na poziomie A do A S. Oznacza to, że mogą one kształtować zużycie wody na poziomie nawet siedmiu do dziesięciu tysięcy litrów rocznie. Jeśli jednak weźmiemy pod uwagę średni koszt jednego metra sześciennego wody i ścieków, różnica ta będzie wynosić zaledwie trzydzieści złotych za rok. Podobnie wygląda sprawa ze zużyciem energii elektrycznej. Standardowa pralka zużywającą łącznie sto siedemdziesiąt dwa kilowatogodziny wykorzysta przez cały rok energię elektryczną o wartości około dziewięćdziesięciu złotych. Kupując bardziej energooszczędną pralkę, która zużywa o dwadzieścia kilowatogodzin mniej, wydamy na energię elektryczną o dziesięć złotych mniej w skali roku. Jak to wygląda w kontekście ceny obydwu produktów? Pralka, która zużywa wspomniane dwadzieścia kilowatogodzin mniej, będzie droższa, w niektórych sklepach nawet o dwieście złotych w porównaniu do swojej konkurentki. Jeśli już jesteśmy przy kosztach eksploatacji, warto też zwrócić uwagę na koszty detergentu. Owszem, najnowsze pralki posiadające specjalne zbiorniki na płyny do prania i płukania ubrań potrafią zaoszczędzić nawet dwadzieścia do trzydziestu Procent środków czyszczących. Jeśli założymy, że przeciętne gospodarstwo domowe zużywa około piętnaście do dwudziestu kilogramów proszku rocznie, co daje koszty na poziomie stu pięćdziesięciu do dwieście złotych, uzyskana w ten sposób oszczędność wyniesie od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu złotych w skali roku. Każdy musi odpowiedzieć na pytanie, czy nie jest to za mało, by uzasadnić zakup pralki z najwyższej półki cenowej. Jak podłaczyć pralkę do domowych instalacji krok po kroku? Skoro wybraliśmy pralkę i nie jest to produkt do zabudowy, znacznie bardziej skomplikowany montaż, wystarczy już kilka kroków, by móc się cieszyć ze swego nowego nabytku. Montaż rozpoczynamy od znalezienia odpowiedniego pomieszczenia, w którym znajdować się będzie gniazdko elektryczne, dopływ wody i jej odpływ. W przypadku zakupu pralki wirnikowej ten ostatni warunek odpada. Kolejnym krokiem będzie sprawdzenie odległości do przyłaczy. Rura odpływowa zamontowana w pralce posiada długość od stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu centymetrów, co warto uwzględnić przy podejmowaniu decyzji o jej usadowieniu. Nie bez znaczenia jest też odległość do gniazda. Łączenie przewodów za pomocą typowych przedłużaczy w miejscach silnie narażonych na działanie wilgoci nie jest dobrym rozwiązaniem. Następnym krokiem będzie usunięcie wszelkich zabezpieczeń transportowych. Ich rola jest zabezpieczenie bębna przed przypadkowym otwarciem, a także silnika. Mają one najczęściej postać specjalnych śrub, które obowiązkowo należy odkręcić i wyjąć. W przeciwnym razie uruchomienie urządzenia może skończyć się jego uszkodzeniem. Kolejnym krokiem będzie podłaczenie pralki do instalacji wodnej, co należy zrobić za pomocą specjalnego, elastycznego przyłacza zabezpieczanego metalowym pierścieniem zaciskowym. Zanim podłaczymy pralkę, obowiązkowo zakręcmy zawór przy wodomierzu, odkręcając jednocześnie kran. Dzięki temu pozbędziemy się wody z instalacji, która w przeciwnym razie mogłaby żałać nam pokój. Pod żadnym pozorem nie można zapomnieć o montażu odpływu. W tym celu należy wsunąć do niego specjalną rurę odprowadzającą, pamiętając jednocześnie, aby jej średnica była minimalnie mniejsza od średnicy odpływu. Drugiej końcówki wspomnianej rury nie należy zaslepiać, gdyż to właśnie nią będzie uciekać powietrze. Opcjonalnie, jeśli mamy taką możliwość, możemy podłaczyć do niej odpływ ze zlewu bądź wanny. Wtedy mamy pewność, że nadmiar powietrza będzie uciekał właśnie tam. Jeśli nie będziemy o tym pamiętać, woda może zacząć się cofać, co będzie skutkować załaniem pokoju. Po zamontowaniu wszystkich przyłaczy obowiązkowo należy wypoziomować pralkę. Zabieg ten pozwoli nam zredukować hałas dobiegający z urządzenia N P podczas wirowania. Ponadto ustawienie określonej pozycji zmniejszy prawdopodobieństwo przemieszczania się pralki podczas pracy. Poziomowanie pralki odbywa się za pomocą specjalnych, obrotowych nosek, które należy odpowiednio ustawić, najczęściej w zakresie od jednego do pięciu centymetrów.
Można też, jeśli jest taka możliwość, pomóc sobie poziomica. Po zakończeniu poziomowaniu i sprawdzeniu wszystkich połaczeń należy podłaczyć pralkę do prądu, a następnie właczyć. Pierwszy cykl powinien odbyć się bez prania, a wyłącznie z zastosowaniem środka czyszczącego pralki. Podczas tej czynności warto zwrócić szczególną uwagę na wszystkie połaczenia i dokonać oględzin w zakresie ewentualnych przecieków. Jeśli do nich dochodzi, koniecznie należy wyłaczyć urządzenie i dokładnie sprawdzić każde z nich. Co zrobić, gdy pralka nie działa? Pralka nie wiruje? Jeśli do tego dojdzie, warto sprawdzić filtr pompy odpływowej, który mógł ulec zatkaniu. Można też sprawdzić czystość hydrostatu i węża odpływowego. Opcjonalnie można również sprawdzić integralność paska napędowego bębna. Jak to zrobić? Najlepiej dotknąć rikę bębna i spróbować go obrócić. Jeśli będzie się on luźno obracał, najprawdopodobniej jest to wina zerwanego paska. Istnieje również możliwość zablokowania bębna przez ciało obce, które będzie się znajdowało pomiędzy bębnem a reszta obudowy. Pralka nie pobiera wody? W takiej sytuacji warto sprawdzić sposób zamocowania węża dopływowego, czy nie jest zagięty lub ściśnięty, a także zawór dopływowy w instalacji wodnej. Można też sprawdzić stan hydrostatu, a jeśli jest on zabrudzony, koniecznie należy go oczyścić. Koniecznie trzeba też sprawdzić stan zamknięcia drzwiczek, które jeśli S A otwarte otwierają obwód zasilania elektrozaworów. Na koniec trzeba sprawdzić same elektrozawory. Pralka przecieka? O wiele droższym może się okazać usunięcie przecieku z wnętrza pralki. Za taki stan rzeczy może być odpowiedzialna pompa odpływowa, której niestety nie można naprawić. Można ja tylko wymienić, oczywiście tylko na taki sam model, który zresztą jest opisany na tabliczce pralki. Wyciek wody mogą też spowodować uszkodzone simmeringi, czyli uszczelki znajdujące się tuż przy łożyskach. Pralka nie grzeje wody? Stosunkowo często spotykana awaria w pralkach większości producentów jest brak grzania wody. Problem ten jest najczęściej związany z grzałka, po prostu mogła ona ulec uszkodzeniu bądź całkowitemu przepaleniu. Podobny problem mógł się pojawić w obrębie czujnika temperatury wody. Jeśli jest on uszkodzony, grzałka również nie będzie pracować. Za taka awarię może być też odpowiedzialny hydrostat lub uszkodzony moduł grzałki bezpośrednio w panelu sterowym. O ile sama grzałka nie jest droga, o tyle wymiana elektroniki może się okazać bardzo kosztowna opcja. Podsumowanie. Pralka do domu jednorodzinnego to sprzęt A G D, który ma niejedno oblicze. Dawno już minęły czasy, kiedy to pralkę kupowało się raz na dwadzieścia, a nawet trzydzieści lat. Mimo to, warto odpowiednio przemyśleć zakup pralki. Owszem, niektóre proponowane przez producentów funkcje S A kosztownym trikiem reklamowym. Warto jednak zwrócić uwagę szczególnie na te funkcje, które S A bezpośrednio odpowiedzialne za nasze bezpieczeństwo i komfort prania. Czym pralki różnią się od siebie?
Ze względu na funkcję ładowania, pralki dziela się na te ładowane od frontu i góry. Dodatkowo różnią się programami, kolorem, wielkością i waga. Na co zwrócić uwagę podczas zakupu pralki do domu? Poza wielkością pralki koniecznie należy zwrócić uwagę na parametr efektywności energetycznej. Wybranie energooszczędnej pralki będzie miało realny wpływ na comiesięczne wielkości poboru prądu. Na jakie dodatkowe funkcje pralki warto zwrócić uwagę? Popularne i szalenie przydatne funkcje pralki to program krótkiego prania, opóźnienie startu prania, funkcja doboru odpowiedniej ilości wody do masy wsadu. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu na temat pralki do domu. Mamy nadzieję, że przedstawione rodzaje, kluczowe parametry oraz krok po kroku proces montażu pomaga Wam w podjęciu świadomej decyzji przy wyborze idealnego urządzenia. Pamiętajcie, że odpowiednia pralka to nie tylko komfort, ale także oszczędność czasu i energii. Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi poradami i informacjami. Do zobaczenia w następnym odcinku.